Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny osiemnastej i dziewięćdziesiąt pięć procent moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia mm, i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Milion pierdół. Łącznie z jakimś zagranicznym jedzonkiem. Ehm... Emek mi wysłał niedopracowany moment z Stranger Things. Co to jest? Czekaj, o co tu chodzi, Emek, w tym filmie? Przypatrz się. Czekaj. Próbuję rozkminić, o co chodzi. Czekaj, chyba wiem, o co chodzi, czekaj. A! Okej, widzę! Że drzwi się otwierają nie z tej strony, jak deski są. Okej, to weź mi, Emek, pisz na streamie, bo ja nie widzę czatu na Discordzie, bo teraz już zminimalizowałem. Ale niedopatrzenie. No właśnie widzę, bo się otwierają w tamtą stronę, a nie do, tak jakby blokowały deski. Okej. Matko boska. Muzyczne pozdrowienia dla Podlota. Podlot pozdrawiam bardzo serdecznie. Ja pizgawica, bez kitu. Bez kitu. No nie wiem, no... Chyba im umknęło. Słuchaj, chyba im umknęło. Mhm. Ty to zobacz, to ja jeszcze coś znalazłem. No zobacz, one się źle otwierają, a ty... Aha, bo ty... Potem są pojedyncze, a... Aha! Poczekaj, jeszcze raz na to zerknę. No, tu są podwójne, a ona otwiera. Rzeczywiście są pojedyncze. Ej, ale zobacz, one się nawet inaczej... Ej, ale zobacz, one rzeczywiście się źle otwierają. Bo deska nie powinna wtedy zablokować tych drzwi, bo ona nie była przybita. Kumasz, o co chodzi?
Jest, to dwa, dwa niedoszlifowania ze strony Stranger Things i Netflixa. Widzisz? Hejcia! Teraz zgaduję, że Laura, bo Kamil się tak ze mną nie wita. Dobry Netflix, no widzisz? Nie zwrócili uwagi. LOL, mam V I P a? No! Cieszysz się? Za tą pyszną lasagne. <laughs> I za serniczek, of course. Rinki Metki się poci. Boże, Rinki Meki. Rinki Meki, proszę mi pomóc. Dobra, sam sobie pomogłem. Cieszę się bardziej niż z prezentu na święta. Co? <laughs> Nie no, chyba aż tak to nie. KOKSCRAFT uznaje makrę za cheaty, czy nie? Tak. Na KOKSCRAFcie nie można używać makr. Jezus, ile kloców mi dał? Czemu tyle klocków mi dałeś? Czym, czym sobie zasłużyłem? Dzięki, dzięki. Pięknie dziś wyglądasz. A weź, dzisiaj po raz pierwszy odważyłem się zarzucić grzywkę do przodu, żeby sprawdzić, czy już się już, już zaczyna wracać do mojego takiego ulubionego stanu i na razie jeszcze jest tak, no powiedzmy, że w sześćdziesięciu procentach jest ok. Mogłaby być trochę dłuższa jeszcze. <clears throat> Ja jestem fajnie, ale tak długo nie grałem na P V P jeden osiem, że nie umiem już. Emek, ale nawet ja potrafię wyklikać paluszkiem, to ty byś nie umiał wyklikać paluszkiem? No proszę cię. Ale nie, bardzo ładnie ci w takich włoskach. Tak, o, dziękuję. Jeszcze niech trochę urosną i będzie w ogóle super. G G! Druga gra dzisiaj wygrana. Brawo, widzowie. Muszę zapisać, będę mieć co montować.